Witajcie, Bene Musica w Strumieniach w Józefowie. Tereska wykona dla nas Largo z Symfonii z Nowego Świata Antona Dvořáka. Dziękujemy naszej pianistce, pozdrawiamy. <laughs> W razie czego możecie się zapisywać przez kod QR. Ogłoszenia wiszą na drzwiach w Strumieniach. Myślę, że też jeszcze dzisiaj powiesimy w żaglach. Zapraszamy, jeszcze mamy poszczególne wolne miejsca, jeśli chodzi o grę na instrumentach i śpiewie. Pozdrawiamy.